Chyba każdy zna to uczucie, kiedy musi wstać, ale całe ciało wyraża ku temu zdecydowany sprzeciw. Dla niektórych to ogromna udręka, a przecież dopiero zaczynają dzień. Jak więc wstać z łóżka prawą nogą? Zacznijmy od największych błędów. Chyba najczęstszym jest robienie jednej, dwóch, no ewentualnie ośmiu drzemek każdego poranka zaraz po usłyszeniu budzika. Na chłopski rozum wydawałoby się, że dziesięć minut drzemki to dziesięć minut więcej snu, po którym powinniśmy czuć się bardziej wypoczęci. No ale tak nie jest. Dlaczego? Jak zapewne dobrze wiesz, nasz sen ma różne etapy. Na początku ciało musi się odpowiednio uśpić, a co za tym idzie ochłodzić. Mniej więcej godzinę przed planowanym wybudzeniem nasze ciało zaczyna się do tego przygotowywać. Wydzielane zaczynają być odpowiednie substancje pobudzające, zwiększa się temperatura ciała. Wszystko po to, aby wstało się nam łatwo. Dany proces oczywiście może przerwać budzik i nie czujemy się wtedy zbyt wyspani. Naturalne jest więc, że będziemy chcieli pospać więcej, nawet te pięć do dziesięciu minut. Zasypiamy więc i co się wtedy dzieje? Nasze ciało zamiast wybudzać się zaczyna przeprowadzać procesy potrzebne do pełnego zaśnięcia i pogłębienia fazy snu. Jedyne, co może ci to dać, to uczucie większego zmęczenia. Oczywiście zostało to tutaj odpowiednio uproszczone, ale zachowuje to cały sens. Budzik powinien być jasnym sygnałem, że należy wstawać. Słyszysz budzik, znaczy wstajesz. Proste. Drzemki dadzą ci jedynie większe zmęczenie.
Давай. Паш, Паш, вставай, нас топят! Держи телевизор, спасай медвежонка, брось меня и беги в шкаф!
No dobra, ale co zrobić zaraz po wstaniu? Zacznijmy od tego, co nas pobudza. Są to ciepło, jasność i hałas. W związku z tym zaraz po wstaniu najlepiej byłoby wzniecić pożar, a następnie wziąć młot pneumatyczny i zacząć wiercić dziurę bez żadnych zatyczek do uszu. Jednak jeśli ta metoda Ci się nie do końca podoba, to istnieją również inne alternatywy. Jeśli o jasność chodzi, to sprawa jest oczywista. Odsłoń firanki, zapal światło. Ciepło można uzyskać na wiele sposobów. Możesz wziąć gorącą kąpiel, pójść pobiegać czy zrobić dziesięć przysiadów. Hałas oczywiście nie oznacza, że nagle musisz budzić wszystkich swoich sąsiadów czy współlokatorów. Możesz posłuchać swojej ulubionej muzyki czy pooglądać telewizję. Radziłbym jednak nie wiadomości, aby skutkiem ubocznym dobrego wstawania nie była na przykład depresja. Oprócz tego warto by było zacząć wstawać regularnie. Wspominałem już wcześniej, że godzinę przed planowanym obudzeniem się nasz organizm powoli zaczyna proces wybudzania.
Jeśli zatem będziesz każdego dnia wstawał powiedzmy o siódmej, to przyzwyczaisz organizm, aby zaczynał wybudzać się codziennie o szóstej rano. Być może uważasz, że wstawanie o siódmej w niedzielę to zakazana praktyka niebezpiecznej sekty, ale uwierz, że po dwóch tygodniach wstawania o tej samej godzinie nawet nie będziesz potrzebował budzika, aby wstać rano w pełni wypoczętym. Poza tym sugeruję nie chodzenie od razu do pracy czy szkoły zaraz po pobudce. Zamiast tego lepiej chociaż przez chwilę porobić coś przyjemnego. Bo pomyśl, czy ktoś, kto zaraz po wybudzeniu gna do pracy, będzie chciał wstawać? No nie. A z drugiej strony ktoś, kto po pobudce przez kolejne powiedzmy pół godziny robi coś przyjemnego, będzie wstawał jak najszybciej, bo każda minuta dłużej w łóżku oznacza minutę, w której robiłby coś, co lubi. Może to być cokolwiek chcesz, jakaś gra, czytanie książki czy hodowla jedwabników. Mam nadzieję, że podobał wam się nowy format wideo. Jeśli tak, to dawajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmików. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy te rady pomogły wam we wstawaniu. Dzięki za obejrzenie i na razie, cześć!